Słyszymy dzisiaj, że kiedy Pan Jezus zaczął mówić uczniom o krzyżu i zapowiedział swoją śmierć, to wówczas matka Jakuba i Jana podeszła i usiłowała zarezerwować dla synów ciepłe posady w Królestwie Bożym. Jezus jednak wyjaśnił, że do nieba idzie się przez krzyż. Dlatego spróbuj dzisiaj omodlić Twój krzyż. Porozmawiaj z Panem o Twoich cierpieniach. Poproś, żeby dał Ci siły do niesienia krzyża i żeby Twoje wszystkie cierpienia życia przydały się do zbawienia.